Napomnienia świętego Franciszka. Napomnienie 18. Miłosierdzie wobec bliźniego. Błogosławiony człowiek, który znosi swego bliźniego z jego ułomnościami, tak jak chciałby, aby jego znoszono, gdyby był w podobnym położeniu. Błogosławiony sługa, który Panu Bogu oddaje wszystkie dobra. Kto bowiem cokolwiek zatrzymuje dla siebie, ukrywa w sobie pieniądze Pana, Boga swego. I to, co sądził, że ma, będzie mu odjęte.